Cześć, jestem Maciek, a to jest kolejny odcinek z gry Football Team. Dzisiaj wspomnimy trochę o aktualizacji, która weszła kilka dni temu, porozmawiamy o ostatnich meczach ligowych, a na końcu wspomnę o miniserii, którą chcę wprowadzić już niebawem, więc przechodzimy do filmu. Na początku aktualizacja jeden kropka sześć kropka jeden. Co ona nam nowego wprowadza do gry? Pojedynki na triki. Zwiększyły się, y, nagrody za pojedynki, tak jak widzimy. Y, z dziesięciu tysięcy na dwadzieścia pięć tysięcy euro, z jednego darmowego klucza na trzy darmowe klucze, y, albo z pięciu kredytów na dwadzieścia pięć kredytów. To jest akurat fajne, można trochę zarobić. Nowe rzeczy wprowadzone do tego. Y, zamiast srebrnej paczki teraz można wylosować darmowy starter, co uważam na duży plus. Y, dodali również opcję pięćdziesięciu złotych piłek do zdobycia, co też jest dobre, bo wolę tak zdobywać te złote piłki niż, yy, marnować, tracić, no nie wiem jak to powiedzieć, ale wolę to niż, yy, niż wymieniać je za ubranka. Yy, wprowadzili klucz premium, to jest naprawdę fajne. Nie wiem jak często będzie wypadać, ale akurat przyda nam się do sprzedawania różnych przedmiotów. I oczywiście usunęli brązowe i srebrne paczki, co uważam też na plus, bo brązowe to już w ogóle nam są niepotrzebne, a srebrne to już można polemizować, bo w srebrnych zawsze coś czasem wypadało fajnego. Odblokowanie przedmiotów. Co nam to wprowadza? Dzięki temu będziemy mogli teraz łatwiej, szybciej, łatwiej, yy, odblokować itemy z tych kółeczek, które widzicie na czerwono, przez co nie możemy je sprzedawać. Yy, z tego co tutaj widzę, gra pozwala nam teraz, znaczy pozwala, prawie o siedemdziesiąt procent taniej będzie można wykupić odblokowanie itemów. Co naprawdę jest dobrą opcją, bo niektóre koszta były strasznie duże. Ulepszanie itemów chodzi tutaj o poziom dziewiętnasty i dwudziesty. Wcześniej bywało tak, że na tych poziomach, jeśli nie udało nam się podwyższyć poziomu itemku, został on automatycznie spalany. Traciliśmy go całkowicie z gry. Teraz będzie spadał o poziom jeden. I jest to nieuniknione, bo nie możemy ich przyblokować, yy, złotymi piłkami, tak jak jest na niższych levelach. Dodatkowo wprowadzili jeszcze promocję na klucze premium. O pięćdziesiąt procent taniej można kupić sobie klucz. Jeśli chcecie, potrzebujecie, to zapraszam do zakupu. Teraz klub. Co się działo w klubie? Ostatnie mecze po raz kolejny wygrane, jak widzimy. O S P Wilkowyje trzy zero. Wcześniej. F C Ponalewce pięć zero. Wcześniej. The Blues trzy jeden. I właśnie mecz The Blues dał nam bardzo dużo, ponieważ jak widzimy mamy pierwsze miejsce w lidze. Pierwsze miejsce w lidze. Partyzant Belgrad, który na, nasz też był dużym zagrożeniem, zajmuje trzecie miejsce, już mamy sześć punktów przewagi nad nimi.
Według mnie mam już pewny awans, tylko nie wiem na razie z którego miejsca, bo zawsze może noga się podwinąć, ale mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Podwyższyłem poziom o dwa, jeśli chodzi o, o itemy. Po prostu upgrade'owałem sobie itemki, które mi pozwoliły jednak o te dwa levele wyżej podskoczyć. Jeśli chodzi o ligę, też jestem zadowolony, że mamy zero przegranych. Tak naprawdę jesteśmy jedyną taką drużyną, która ani jednego meczu nie przegrała. Jeśli jesteśmy już przy lidze, zapraszam również do Akademii. Akademia K S Boiskowo, link do niej będziecie mieli w opisie. Również zapraszam do reflinku, przez który będziecie mogli się zarejestrować do gry i dostaniecie dwieście dodatkowych punktów, punktów energii do treningów. Na początku to jest naprawdę przydatne, więc serdecznie zapraszam. Yy... I co? Wiecie co? Zobaczymy jeszcze Ligę YouTuberów w ogóle. Jak wygląda Liga YouTuberów, bo w ogóle ani razu nie przeglądałem jej. Yy, co mamy? F C Konop, Trenuj z Krzychem, Footbreak. Trzy pierwsze najlepsze miejsca. F C Konop, widzę tutaj siedem punktów przewagi, jaki mają skład. sto dziewięć, naprawdę widzę, że sto dwadzieścia... Dobry, dobrą drużynę mają, nie ma co ukrywać. Jestem tylko ciekaw, gdzie potem oni będą awansować, czy będą podwyższać się tak naprawdę, czy jakby Liga YouTuberów dalej będzie w tej samej... Yy, tak samo wyglądać, te same drużyny będą, czy będą dołączać nowe, czy będą odpadać. Tego tak naprawdę nikt nie wie. Yy, jeśli chodzi o najgorsze drużyny, The Pablo, Skillerzy, Football T, T V, Kartofliska. No szkoda, Skillerzy, Q and A znam, pozdrawiam. Widzę, że wyrównane pojedynki. Nie, liga naprawdę ładnie wygląda. Przechodzimy teraz do mojej postaci i co jest z tym związane. Często pytacie mnie, co kupować, co trenować, jeśli chodzi o daną pozycję. Chcę Wam trochę to ułatwić. Wprowadzam nową serię, taką miniserię tak naprawdę czterech odcinków, bo tyle mamy pozycji, yy, o której będę opo-, na których będę opowiadał o każdej z pozycji na podstawie na przykład pięciu najlepszych graczy Football Team. Będę Wam mówił, co kupować, co trenować, tak żebyście Wy mogli się fajnie rozwijać i c-, być coraz lepszymi zawodnikami. Napiszcie w komentarzach, od czego byście chcieli zacząć. Czy od bramkarza, obrońcy, pomocnika czy napastnika. Ja się do tego dostosuję i niebawem pojawi się pierwszy odcinek z miniserii gry. Na dzisiaj to wszystko. Ja zapraszam do subskrybowania kanału. Dajcie łapkę w górę bądź łapkę w dół, jeśli filmik Wam się nie podobał. Nie zapomnijcie o komentarzu, o który Was prosiłem. I do zobaczenia już niebawem. Elo!